Cześć wszystkim w poniedziałek. Dzisiaj otwieramy dzień drugi kalendarza adwentowego z Nescafe Dolce Gusto. No i co? Lecimy od razu i otwieramy. Dwójeczkę bardzo łatwo można zlokalizować, bo znajduje się ona tutaj w prawym dolnym rogu. I otwieramy, zobaczmy, co tam mamy. I dzisiaj przy poniedziałku kawa americano z Nescafe Dolce Gusto. Tutaj już nie Starbucks, tylko oryginalna kawa. No jak dla mnie bardzo fajnie, bo lubię, tak jak powtarzałam już wcześniej, kawy czarne i do tego americano jest moją ulubioną kawą. Zobaczymy teraz, jak się prezentuje w postaci już kawy. Zapraszam do kuchni. No i mamy kawę americano w dużym kubku. Dzisiaj wybrałam sobie kubek czerwony w owieczki. Dostałam go kiedyś chyba na Mikołaja albo na urodziny od jakiejś koleżanki. Bardzo go lubię, jest dosyć pojemny i akurat idealny na taką kawę americano. Kawa, jak powiedziałam wcześniej, moja ulubiona, więc nic dodać, nic ująć. Cieszę się bardzo, że pojawiło się w poniedziałek. A ja teraz będę pić kawkę. My widzimy się jutro, a ja wracam do pracy. Pa, pa.